Cześć, tu Kochan i zapraszam na Raid Shadow Legends. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z serii Faction Warsów i mam dla was najbardziej przez was oczekiwaną i chyba najbardziej nielubianą frakcję w rajdzie. Zapraszam na Skinwalkerów. Na pierwszy rzut oka Skinwalkery wydają się dosyć taką słabą frakcją, ale po grubszej analizie można dojść do wniosku, że ta frakcja praktycznie ma wszystko. Jest bardzo bogata w poisonerów, ma też bardzo bogatych i fajnych endgame'owych supportów. Znajdziemy też dużo provoke'a, Arena Nukera, Ally Attack czy A O E Decrease Attack. Więc żeby znaleźć takie weak spoty w tej frakcji, to naprawdę trzeba się mocno zastanowić. Ja znalazłem i moim zdaniem taką słabością tej frakcji jest brak porządnego A O E hittera, to znaczy czempiona, w którego możemy ubrać w stun set. Inna sprawa to też jest A O E Decrease Defense. Podejrzewam, że za jakiś czas ta frakcja dostanie porządnego, takiego stuprocentowego, dużego Decrease Defensera, bo teraz mamy osiemdziesięcioprocentowego Rara. Na próżno też szukać takiego atak A O E Nukera, więc trzeba się posiłkować głównie defensywnymi postaciami, takimi jak Norok czy Arsine Ironhide. Niemniej jednak uważam, że jest to jedna z najciekawszych frakcji w całym rajdzie, gdyż znalazłem tutaj bardzo dużo synergii. No dobra, to przejdźmy do rarów i powiem wam, które rary na Faction Warsy są najlepsze. No i zaczynamy od razu od lewej. Mamy tutaj Greybearda, który jest bardzo fajnym czempionem, jeżeli chodzi o crowd control, ponieważ ma tutaj czterdzieści procent freeza i na A jeden ma provoke. I zobaczcie, jego trzeci skill rzuca kontratak i shield, więc jak dobrze pójdzie, to moby obiją Greybearda i dostaną provoke'a. Zobaczcie, że tutaj jest szansa bardzo duża, bo to jest siedemdziesiąt procent, więc tego czempiona warto ubrać w masterki zwiększające provoke'a oraz freeza. Będziecie zadowoleni. Drugi też kozioł to jest Gnarlhorn. Na early game czy mid game warto zostawić tego czempiona i go zrobić przynajmniej na pięćdziesiąt, na sześćdziesiąt naprawdę będzie świetnie działał, ponieważ on ma sto procent na provoke'a. No, dodatkowo ma unkillable i tak jakiś dziwny A jeden. Ten czempion nie robi damage'u, więc warto go po prostu ubrać całkowicie w defense, ponieważ jego H P pool na sześćdziesiąt jest fajny. Mało tego, te dwa kozły się przydadzą wam na hardzie, na Secret Room w obecnej rotacji. Poważnie zastanówcie się, czy ich nie zrobić na sześćdziesiąt. No i trzeci i chyba najbardziej taki konieczny do zachowania czempion to jest Fleshmonger. To jest jedyny czempion, który ma A O E Decrease Defense. I zobaczcie, w ogóle te świnie, te Skinwalkery, jak się przyjrzycie, to one są naprawdę świetnie graficznie zrobione. I zwróćcie uwagę, że to jest dużo takich fajnych y, szczegółów. Polecam trochę się przyjrzeć modelom. Ale co ten czempion robi? Ma osiemdziesiąt po masterkach, procent na Decrease Defense. Nie jest to sto procent, ale to jest najwyższa szansa. Dodatkowo ma tutaj też extra turn, więc może sobie redukować jakieś tam debuffy. Tutaj jest trzy hit, więc ubierzcie go W lifesteala, dajcie mu sto procent kryta i będzie wam dobrze służył do końca Faction Warsów. Na początku swojej przygody w Faction Warsach warto zachować Channelera z tego względu, że ma Resist Aurę. W Faction Warsach jest dużo debuffów, w szczególności na bossach. On ma Increase Speed trzydzieści procent i też zwiększa turn meter. Na początku nie macie dużo speeda, Channeler wam pomoże. Dodatkowo ma bardzo wysoką szansę na... No i przechodzimy do epików. Jest tutaj w czym wybierać. Przede wszystkim na większość fali, może nie na ostatniego bossa. Jak macie Bashera, zróbcie go na pięćdziesiąt, dajcie mu dużo H P i dużo accuracy, ponieważ increase cooldown bardzo ułatwia wam potyczkę z ciężkimi przeciwnikami oraz block buffy też wam ratują tyłek, w szczególności z Walkiriami. Dodatkowo Basher też ma H P aurę. No i z lewej już mamy drugiego czempiona, to jest typowy boss killer, więc jeżeli macie problem z bossem, zróbcie Fayne na pięćdziesiąt, dajcie jej dużo H P, accuracy, a najlepiej ubierzcie ją w lifesteala, ponieważ ona zakłada decrease defense i weaken, mając Brakusa będzie super synergia. Jeżeli nie macie żadnego takiego mocnego hitera, Fayne załatwi bossa poisonami i też zarzuci decrease attack, który jest jednym z najważniejszych debuffów na bossach. Dodatkowo kradnie turn meter, więc się super przydaje. Jeżeli chodzi o supporty, to wszystkie supporty się nadają na Faction Wars. Jest to Steel Skull, który ma A O E Heala, Increase Defense, dodatkowo ma Cleansa i też zarzuca poisony. Jeżeli chcecie łatwo przechodzić w szczególności bossy, to ubierzcie takiego Steel Skulla lub inne supporty na dwieście trzysta resistance. Innym supportem jest Flesh-Tearer, ma bardzo mocnego heala, bo trzydzieści procent. Dodatkowo bardzo fajną synergię ma z debufferami, takimi jak Fayne, Taurus czy Yaga, bo wydłuża ich debuffy. No i ku mojemu zaskoczeniu Reinbeast jest na Faction Wars po prostu stworzony, dlatego że ratuje tyłek waszemu czempionowi, który najmocniej obrywa. Jak z początku spojrzymy na jego skille, to tutaj jest A jeden, który rzuca lekkiego continuous heala, a A dwa ma reza, jeżeli zabije, więc Reinbeasta trzeba było pewnie trochę pod damage zrobić, żeby korzystać z tego reza, ale tak naprawdę najważniejsza jest jego pasywka. Zobaczcie, tutaj jest bardzo dużo defensywnych postaci, więc jak weźmiecie sobie do teamu trzy defensywne postacie w miarę solidnie ubrane, czwartą postacią będzie Reinbeast, a piątą sobie weźmiecie jakiegoś Glass Cannona, na przykład Fayne w Damage Gearze. Dzięki Reniferowi ten najsłabszy czempion będzie przeżywać, więc nie potrzebujecie healera, który będzie leczyć wszystkich, tylko ubierzcie się jak na zimę, a Renifer tego najsłabszego ochroni. Więc poważnie rozważcie Renifera, bo dzięki niemu na pewno zrobicie wszystkie poziomy na trzy gwiazdki. Wspomniany hipopotam na pewno będzie dobry na Faction Warsy, przynajmniej na dwudziestkę jedynkę, z tego względu, że ma resist, a tam boss będzie rzucać feary. Dodatkowo rezuje dwóch i buffuje krytem i atakiem. Z tymi buffami to może bym się tak nie rozpędzał. Tutaj jest jakaś tam średnia szansa na stana. Tak naprawdę najważniejszy jest ten res i patrząc na jego H P, to jest idealny champion do shield seta. Tej frakcji brakuje A O E Nukera, ale mają Taurusa. Taurus zarzuci wszystkich poisonami, więc taktyka wydaje się prosta. Rzucamy na wszystkich poisony, kitramy się i czekamy, aż przeciwnicy pomrą.
Pamiętajcie jednak, że ten skill zabiera mu dziewięćdziesiąt dziewięć procent ży- życia, ale daje unkilla. Znalazłem niektóre fale, które kradną tego unkilla, więc uważajcie. Ten skill Toxic Nova powinien być wyksiążkowany. Taurus co prawda się leczy, jeżeli na targecie są poisony, ale nie liczyłbym, że wyleczy się do fulla, dlatego ważne, żebyście wzięli healera, na przykład Renifera. No i jeżeli mówiłem o bunkrowaniu, to oprócz Increase Defense od Steel Skulla ważny jest Decrease Attack na wszystkich. I tutaj wchodzi cały na czarno Ursine Ironhide. On co prawda ma Decrease Attack na sto procent, ale na czterech turach cooldownu, więc warto go ubrać w Relentlessa bądź Reflexa. Fajny też skill jest na A dwa, który po prostu zabiera turn meter. Na bossach świetna sprawa. Jeżeli chodzi o jego kolegę lub kuzyna, nie kłopotałbym się, ponieważ ten misiek za dużo nie robi. Ursine radzi sobie świetnie w pojedynkę. Legendarne postacie wszystkie ułatwiają przejście przez Faction Warsy. Najlepszy jest Khoronar, który jest jedyny z tej frakcji idealny do stunseta. Widzieliście pewnie mojego Noroga, który potrafi mocno walnąć, ale mając Brakusa naprawdę możecie robić fajne speed runy. Przejdźmy zatem do dwudziestki jedynki i zobaczycie, jaki skład ja zmontowałem. No i zobaczcie moje bydło, liderem jest Taurus, który dostarcza nam dodatkowego accuracy, zresztą mało jest aur typowych pod Faction Warsy. Wziąłem Renifera, zobaczycie go w akcji. Dodatkowy healer Flesh-Tearer, mamy też Fayne jako nasz boss killer. Za Khoronara możecie wziąć śmiało Ursine Ironhide'a bądź któregoś z wcześniej wymienionych rarów po to, żeby prowadzić dodatkowe C C na falach. Nie używam tutaj shield seta, ponieważ boss i tak nam zabierze tego buffa. Jeżeli idziecie z Khoronarem, to pamiętajcie, że trzeba ustawić team setup, wyłączając Khoronarowi użycie prowołka na bossie. Możemy to zrobić poprzez wybór Khoronara i zablokowanie tego skilla. Najwyżej użyjemy tego ręcznie. Zaznaczamy team, uruchamiamy start i lecimy do Faction Cryptsów. No i walkę rozpoczynamy od Khoronara. Khoronar ma dwa skille, zawsze zaczyna od prowoka, tylko powiem wam szczerze, że ja tu nie potrzebuję prowoka ani crowd control, wystarczy zarzucić decrease attack, więc jakbym miał porządnie zrobionego Ursine Ironhide'a tutaj, to na pewno bym go użył. Reniferem idziemy dalej. Fayne też w zasadzie wybierz sobie coś do bicia. I teraz zobaczcie na Taurusa, co się stanie. Zarzucamy poisony i zarzucamy cztery poisony na każdego przeciwnika. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że dostaliśmy shielda od Renifera, więc jak Taurus będzie dostawać damage i heal od Fleshmongera, to moby będą go obijać o shielda, więc jak mu się skończy unkill, będzie miał wystarczającą ilość H P, żeby przeżyć do następnej tury, do kolejnego unkilla. Niemniej jednak fajną synergią jest Fleshmonger, ponieważ on atakuje wszystkich, zmniejsza czas trwania buffów przeciwników, a na drugiej fali będą jakieś buffy, ale zwiększa długość trwania debuffów. I zobaczcie, co on teraz zrobi. Wszyscy teraz mają co na trzy tury poisony i na trzy tury decrease attack, więc nic nam się nie stanie. Tu zarzucimy sobie prowoka. Fajnie, gdyby wszedł jakiś crowd control, jak widzieliście, no stun set, nic nie weszło. Tutaj Fayne, jak widzieliście, ona ma bardzo mało życia, ale mam na niej na szczęście lifesteala.
Też wziąłem drugiego healera, ponieważ Fayne czasami mi nie przeżywała, dlatego drugi healer jest jak najbardziej w porządku na tego bossa, żeby oczywiście zrobić trzy gwiazdki. To ma najwięcej życia, ten gość, czy tam ta babeczka, to damy mu dwa poisony więcej, a co tam. Ja tutaj teraz ręcznie próbuję wam pokazać, dlaczego. Dlatego, że najważniejsze jest, żeby skończyć turę tak jak zaczęliśmy, czyli mieć gotowy decrease attack na następną turę i poisony. Wtedy ta druga fala tak samo szybko się rozpłynie jak tutaj. Dobra, czyli następna tura Khoronar, czekamy. No, trójcie się. I jest idealnie. Zobaczcie, jeżeli na Taurusie nie macie wyksiążkowanego ostatniego skilla, no to zróbcie sobie turę ręcznie tak, żeby następną zacząć od tych poisonów, to bardzo ułatwia. Więcej, jak zwykle więcej gadania na auto, to by szybciej poszło i zaczynamy ponownie. Zobaczcie, decrease attack, tutaj puszczamy. Fayne w zasadzie może wejść w najniebezpieczniejszy target, czyli w Heksję. Heksja nawet na Weak Affinity potrafi mi tą Fayne zabić. U mnie niestety Fayne ma najmniejszą ilość życia oraz najmniejszy defense, ale ubrane jest w lifesteala. Dobra, zaczynamy poison. Zobaczcie, też shield, więc um, tu jest trochę taka, wiecie, um, zależność, nie? Że ten shield zawsze będzie szedł na Taurusa, dlatego Fayne musi być w lifestealu. Dobra, idziemy tam innego. Zobaczcie, że gdybym miał wyksiążkowanego tego bawoła, no to już bym miał gotowe wydłużenie poisonów, więc mógłbym znowu się zbunkrować i czekać, aż oni się tam pozabijają, czy tam rozpłyną się w poisonie. <laughs> Rozkoszują się w poisonie. I zobaczcie, najwięcej życia wybieramy tego szkieletora, bo on tam jeszcze chyba się nie ruszył. No i akurat Khoronar jest fajny, jeżeli chodzi o crowd control, ale mówię wam, nie sugerujcie się tym Khoronarem, to jest zupełnie czempion, akurat na tego bossa nie jest świetny. Fakt faktem, że potrafi solować wam całe Faction Cryptsy, więc jak macie e, przynajmniej tę większość dwadzieścia poziomów, więc jak go macie, to stun set czy provoke set i naprawdę będzie przekozak. No ale zobaczcie, nie potrzebujemy jego decrease turn metera, bo im częściej on bije, im częściej redukuje ten turn meter, to <laughs> te poisony nie tykają, nie? Więc no, tutaj możemy sobie poleczyć, zobaczcie. Duży heal, trzydzieści procent każdego życia, więc mając Flesh Tearera, nawet gdybyście nie brali Renifera, możecie po prostu się ubrać w bardzo dużą ilość H P, jakieś czterdzieści czy nawet u niektórych po pięćdziesiąt i wtedy Flesh Tearer będzie leczyć o trzydzieści pięć procent. Dobra, co my tutaj jeszcze możemy powiedzieć? No w zasadzie możemy przejść do bossa. No i mamy bossa, bossa na pewno kojarzycie, bo to jest boss, który na A jeden ma Feara i jak ma więcej buffów, to piętnaście procent więcej, większą szansę ma. Dobrze znany Mirror Universe i teraz tutaj taka mała uwaga, o której jeszcze nie mówiłem. On oczywiście atakuje wszystkich, kradnie wam buffy i transferuje wasze debuffy, ale nie transferuje tych debuffów na wszystkich, tylko na jednego czempiona. To może być resistowane, więc jak trafi waszego czempiona w dużym resiście, a ja mam takiego, Flesh Tearer ma dosyć spoko resistance, to nie dostaniecie tych buffów z powrotem, więc macie na przykład trzech czy czterech supportów, ubierzcie się pod dwieście, dwieście pięćdziesiąt resistance i <laughs> zobaczycie, jaki ten boss jest prosty. Tutaj oczywiście jest timer dwanaście tur na zabicie. No i teraz jak rozpoczynamy walkę? No mamy dwa A D, oczywiście bijemy tego lewego, bo on daje prowołka, a ten prawy to tam po prostu zginie przy okazji. No i teraz tak, nie zarzucamy decrease ataku, ponieważ boss to zdejmie, potrzebujemy to na następnej turze. Jeżeli chodzi o Renifera, to bijemy A dwa. Zawsze zostawcie sobie A dwa przed użyciem Mirror Universe'a, ponieważ ten Continuous Heal czasami może naprawdę do, dosyć dużo go podleczyć. Będę liczyć na stana, więc możemy zmniejszyć jego turn meter, więc Fayne poprosimy. O właśnie. Teraz nie używamy poisonów, więc idziemy cały czas w tego A D A i zobaczycie, co się dalej będzie działo. Tutaj idziemy też. Czekamy, aż boss ruszy, ponieważ chcemy, żeby jak najszybciej się ruszył. I zobaczcie, bez decrease ataku Fayne praktycznie umarła. Dlatego teraz rzucamy decrease attack. Tutaj poszedł resist, ale najważniejszy jest na bossie. Rzucimy sobie healka. Zwróćcie uwagę, że też Taurus dostał mega bombę. Właśnie Renifer go obronił. Możemy sobie zarzucić poisony na bossa. Okej. I kolejne poisony na bossa. <laughs> Flesh-Tearer zresistował prowołka, więc możemy wyleczyć całe towarzystwo albo przedłużyć poisony. Jako że Fayne jest nisko, to ja wybieram heala. No i czekamy dwie tury, aż poisony zjedzą. Zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć poisonów. Tutaj na prowołku właśnie, to jest ważne, że Fayne na prowołku, mając lifesteala, sama się wyleczy, więc zanim boss trzepnie, to będziemy mieli full życia. I teraz magia numer dwa. Mamy wydłużenie poisonów. Zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, sześć poisonów na jedną turę. Wydłużamy o kolejną. Ady popadają, ale boss ma idealną ilość poisonów na idealną ilość tur, żeby on nam tych poisonów nie oddał, ponieważ jeżeli mamy poisony na jedną turę, to on najpierw dostanie z poisona, a potem użyje Mirror Universe'a, czyli nie dostaniemy tych poisonów z powrotem. Jako że ustawiłem sobie team setup, mogę kliknąć auto, on nie rzuci prowołka. Jesteśmy przed Mirror Universem, więc nasz Renifer powinien użyć A dwa. I zobaczcie, to jest jedyny moment, kiedy Renifer może reznąć. Ad ma bardzo mało życia, gdyby Renifer u mnie miał dosyć dużo kryta, to bym mógł go zabić, nie? I by wskrzesił jakiegoś czempiona. E, tutaj nie robimy nic, w zasadzie chcemy, żeby boss jak najszybciej zdobył turę, ponieważ jak zmniejszymy turn meter, to Renifer może się ruszyć i on dostanie continuous heala, dlatego tego nie robimy. Póki mamy ady, bijmy w ady z debuffami, to zostawmy sobie na następną turę i niestety Khoronar ma tą przypadłość, że jak zabije, to increase defense, nie wiem w zasadzie po co, przecież to nie jest czempion, który zabija, ale mamy na to radę, ponieważ nie zabijamy bossa damage'em, tylko poisonami. Chociaż powiem wam, że możemy sobie ten decrease defense rzucić, a co tam? Zaraz sobie rzucimy poisony od Taurusa, zobaczcie, powtarzamy co trzy tury, normalnie jak, jakbym był na clan bossie.
Zobaczcie, Fayne jest wystarczająco szybka, żeby zarzucić jeszcze po poisonie i mamy sześć poisonów, nie? Więc zobaczcie, boss zjeżdża. Fakt faktem, że jest tutaj dziesięć minut, ale wiecie, te dziesięć minut z czego innego wy-, wynika. No i tak się bawimy z bossem. Fayne w zasadzie nawet jakby była na crit damage'u, to ona nie robi tutaj jakiegoś spektakularnego damage'u. I teraz, czy boss użyje tego Meddle with Fate? Ja może puszczę auto. Tutaj muszę tego Renifera niestety pilnować, żeby on nie użył A jeden, gdy będzie Mirror Universe. No jednak użył Middle of Fate'a i zaczynamy walkę raz jeszcze. Tutaj nie będziemy go leczyć, więc jest A dwa, tutaj A jeden. No. I tak mniej więcej walka trwa, że próbujemy zarzucić wszystko po Mirror Universe. O, zobaczcie, prawie Renifer tutaj nam umarł. Ale na szczęście mamy drugiego healera, który bardzo ładnie go podniesie. Zobaczcie, mamy cztery poisony. Tutaj zarzucimy sobie dodatkowe poisony. Bardzo ważny, jeżeli chociaż Decrease Defense wejdzie. No i zobaczcie, leczymy i mamy kontrolę nad walką. Nawet mogę puścić auto, ponieważ na Khoronarze nie mam, e, mam zablokowany ten e, Provoke, a Provoke też buffuje defensem, więc on będzie nam tego defensa zabierać. Więc zobaczcie, walka tak mniej więcej wygląda. dziesięć tur, a on już ma sześćdziesiąt procent życia, nie? Więc fajna sprawa. Dobra, i teraz mamy niebezpieczeństwo, bo Fayne użyła Decrease Defense i Weaken, więc możemy ten Decrease Defense dostać i dostaniemy bombę na twarz, więc mam nadzieję, że przeżyjemy. Nie będzie Decrease Attack, więc musimy, musicie być przed jego Mirror Universe jak najwyżej H P, żeby on was po prostu nie zabił. Tego tutaj nie będziemy używać, więc dobrze, że przypilnowałem, bo on by wtedy wydłużył poison i my byśmy też na więcej tur dostali. Więc zobaczcie, zobaczcie jak nisko Fayne jest, nie? To, to właśnie o czym mówiłem. Na szczęście tutaj mamy heala. No, walka zaraz się skończy, bo jak sami widzicie, dużo jest poisonów. Fayne wystarczy na tą walkę. Khoronar w ogóle tutaj jest totalnie niepotrzebny. Zarzucimy sobie jeszcze Decrease Defense, a co tam? I le leczymy czy przedłużamy? No, ja się boję jednak. Jednak miałem wam pokazać na trzy gwiazdki, nie? Bo przecież wszyscy teraz Lidię robią i lecimy. No i ch- chyba mi się uda już na auto, nie? No. Zarąbiście. Tak więc bardzo fajna taktyka, bardzo dużo radości w ogóle, bez A O E Nukera, tylko samymi poisonami. I zobaczcie na damage. Taurus milion trzysta, a reszta, no Fayne siedemset tysięcy, Khoronar też od tego A O E i w sumie jakieś Warmastery. Powiem wam, że Warmastery tutaj nie za bardzo dużo robią. Dobra, już wam pokazuję czempionów. No i na pierwszy ogień Taurus, M V P mojego teamu, już go widzieliście w poprzednich filmach, ale zobaczcie jeszcze raz statystyki. Zależało mi na tym, żeby te poisony leciały, więc dwieście pięćdziesiąt wcale to nie jest dużo, ale i tak wszystko wchodziło. sto procent kryta, próbowałem sprawdzić, czy te leczenie z tego A jeden jest dobre. Nie jest dobre, więc nie warto. Dopakujcie mu więcej defensa bądź accuracy. sto osiemdziesiąt speeda w zupełności wystarczy. Widzieliście, że super się komponował w moją taktykę. Dwa koła defensa, ale zobaczcie, jaki mały bazowy. czterdzieści koła życia, Itemki, crit na rękawicach, H P na cheście, H P na butach, więc to są właśnie fajne itemki dla tego typu czempionów. No tutaj widzicie same wykraftowane i dwa speedsety, to jest dosyć łatwy do ogarnięcia. Jeżeli chodzi o masterki, to nic nie ma, a wiadomo, że tutaj potrzebny jest Master Hexer. W stu procentach spełnia swoją rolę na pięćdziesiątym poziomie. Jeżeli chodzi o Fayne, to jest częścią mojego teamu z Ankila. Muszę ją zmienić na przykład na Occult Brawlera, bo ona ma potencjał. Masterki typowe klan bossowe po Ankila bez Life Drinkera. Tutaj przedłużanie poisonów, jak widać. A jeżeli chodzi o gear, to na szybko wykraftowałem sobie Bloodthirst. To jest gear z Forge'a po zabijaniu Eternal Dragona. I wykraftowałem sobie losowe części, zobaczcie, jakie mi wyszły. Broń trochę fajna, brakuje trochę accuracy, ale na szesnastce pewnie trafię. Tutaj widać, że crit damage, ale speed i accuracy bardzo fajnie to wygląda. Crit, crit damage, H P i klata <laughs> resistance. No po prostu taka część mi się trafiła. Więc sami widzicie, że ja nie potrzebuję tu jakiegoś super gearu, żeby to zrobić. Rękawiczki sto procent kryta, bo ja uznaję zasadę, że jak life steal, to sto procent kryta, żeby więcej się leczyć. Buty ze speedem. Statystyki mi wyszły następujące. Zobaczcie, tylko trzydzieści dwa tysiące życia, ale tysiąc trzysta defensa. Jak macie tak mało życia i tak mało defensa, to ciężko to przeżyć, dlatego na bossie musi być zawsze decrease attack, a jak boss ściąga sobie ten decrease attack, musi być na full życie, inaczej Fayne umrze. sto osiemdziesiąt jeden, czyli podobnie do Taurusa, trochę szybsza, sto procent kryta, nawet nie zwróciłem uwagi, że powyżej. No i accuracy oczywiście wysokie. Banery to oczywiście accuracy, tutaj crit damage i H P ring. No i teraz kto? Wybierzmy Renifera. Ja go specjalnie zrobiłem na sześćdziesiąt, żeby zobaczyć, jak mocny shield będzie. I jego shield bazuje na trzydziestu pięciu procentach jego życia, nie targetu, więc im więcej życia mu wpakujecie, a ja mu wpakowałem osiemdziesiąt tysięcy. Śmiało mógłbym to podciągnąć do stówki. dwa tysiące defensa, jak macie osiemdziesiąt koła życia, to dwa tysiące wam starczy. Dużo speeda po to, żeby jak najszybciej ta pasywka się odświeżała, bo ona, uwaga, ma dwie tury cooldownu. Próbujcie go zrobić na sto procent kryta i zobaczcie, czy mocno bije. Pamiętajcie, że jest to defense champion, a jego skille biją od defensa, więc może to być wasz ukryty damage dealer. Jeżeli chodzi o gear, to trzy immortale, tutaj mam speed i H P procent, speed H P procent, no i w zasadzie polowałem tylko na takie części, buty H P, tutaj też zobaczcie H P i H P niewymaksowane. Pozostałe itemy H P, H P i H P, <laughs> więc śmiało mogę dojść do stu tysięcy, więc ten shield będzie kozacki. Oczywiście nie ma sensu tego shielda pod-, podciągać do góry, bo w zupełności wystarczy na poziomie pięćdziesięciu tysięcy życia. I tutaj jak już mam sześćdziesiąt, to próbowałem docisnąć do Warmastera, jak widzieliście, nie było potrzeby. Ważne, żeby tutaj zwiększyć sobie H P, zwiększyć moc shielda i zobaczcie, ta masterka, która ma... I zobaczcie, ta masterka jest dedykowana Taurusowi. Shield dziesięć procent mocniejszy, jeżeli target ma mniej niż czterdzieści procent, a Taurus przecież ma jeden procent H P. Ważny jest Cycle of Magic, żeby pasywka się szybciej regenerowała, a Merciful Aid Przydaje się, gdy Taurus ma Feara. Chciałem dociągnąć do Lasting Giftsów, ale powiem wam, że to może troszkę przeszkadzać na bossie, bo on będzie kraść. Kolejny champion to jest Flesh-Tearer i powiem wam, że trochę tutaj jest śmieszna historia, bo założyłem mu Regeneration Resistance. Chciałem go zrobić na dużo Resistance, z tego względu, żeby był odporny na Feara i zawsze mógł moich czempionów wyleczyć. Do tego chciałem wzmocnić heala i pomyślałem sobie, a to pewnie Regeneration. Powiem wam, że dopiero teraz skumałem, że ten Regeneration nie wzmacnia heala, tylko leczy tego czempiona. Jak odwiniecie sobie film, zauważycie, że te piętnaście procent plus jakieś tam masterki, zobaczcie, zwiększyłem sobie o pięć procent heala, powodowały, że Flesh-Tearer był leczony około pięciu tysięcy, a dostawał cztery tysiące od bossa. Czyli można powiedzieć, że na tej walce on był niezniszczalny, jeżeli był decrease attack na bossie. Tutaj nie udało mi się wyskilować, ale zobaczcie, to jest wzmocnienie heala i tutaj jest cooldown na tym przedłużaczu poisonu. Wtedy mogłoby być to bardzo zsynchronizowane z Taurusem. Jest potencjał. Statystyki na Flesh Tearerze wyszły mi w sumie trochę słabe, bo trzydzieści dwa tysiące, dwa tysiące defensa, powinno być troszkę więcej, bardzo mało speeda, poniżej stu siedemdziesięciu to jednak jest mało, sto osiemdziesiąt accuracy, to w sumie trochę przez przypadek w zupełności mi wystarczyło, żeby zdejmować bossowi te buffy. Jeżeli chodzi o gear, to tutaj mam rękawiczki H P i klata resistance. Jak już mówiłem, chciałem podnieść resistance i tutaj udało mi się dwieście sześćdziesiąt dwa. Założyłem dwie części resistance, gdzie tutaj mam akurat czterdzieści pięć speeda, tutaj taka obronna tarcza i a dobra, tutaj mam trzydzieści dziewięć accuracy, dlatego mi się tyle accuracy zrobiło. No i taki jakiś miecz z farmy Fire Knighta. Więc powiem wam, że Regeneration Set dla healera to jest dosyć ciekawy wybór, bo on się leczył więcej niż dostawał. No i czas na Khoronara, jest to naprawdę świetna legenda, zobaczcie, też świetnie wygląda, bardzo dużo szczegółów, coś tam obrośnięty na rogach kwiatami. Stun set, Immortal set, po to, żeby się troszkę tam podleczał i też zwiększył H P, z tego względu, że to jest H P champion, jego skille bazują od H P, ale on nie będzie robił dużo damage'u. Jeżeli chodzi o gear, to mamy accuracy, żeby wchodziło to, co ma wchodzić, plus jakiś H P procent. Tu mamy H P, tu mamy defense, bo jednak trochę defensa trzeba dać czempionowi, który rzuca prowołka. Stun set akurat tutaj ze speedem, bo zależało mi gdzieś na około dwieście speeda, jak widzicie sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Defense klata, crit rate, ja tam lubię czasami takim endgame'owym czempionom dawać sto procent kryta. Taka tarcza, hełm i weapon. Jak widzicie, dużo accuracy. Masterki dla niego zrobiłem typowe P V E pod Warmastera, bo jednak on często tam uderzał i on uderza wszystkich, więc ten Warmaster często wchodzi. Zależało mi na redukcji cooldownu oraz wydłużeniu decrease ataku, bo to jest mój champion do A O E decrease ataku. Pełne statystyki wyglądają w ten sposób, że jest siedemdziesiąt dwa tysiące życia, dwa tysiące trzysta defa, trochę mało w sumie, ale Wystarczy. dwieście speeda, prawie sto procent i dwieście siedemdziesiąt siedem accuracy, czyli tak dużo. Khoronara też często się robi w prowoku, ale to głównie na arenę. Stun set ma tą przewagę, że jednak przeciwnik się nie ruszy, a w Doom Towerze wiadomo, mogą mocno walnąć, więc lepiej, żeby się nie ruszali. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że pokazałem wam fajne kombosy i synergię we frakcji Skinwalkerów, która jest trochę niedoceniana. Jeżeli wam ten film się podobał, zostawcie kciuki w górę i subskrybujcie kanał, by nie przegapić nowych serii filmów. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam, Kochan.